Karty i sekcje. Karty odpowiadają poszczególnym zadaniom i są podzielone na sekcje, które z kolei zawierają polecenia. Polecenia są związane z zarządzaniem dokumentami programu Word. Funkcja karty plik nosi również nazwę widoku Backstage. Karta narzędzia główne zawiera prawie wszystkie najczęściej używane polecenia przy normalnym użytkowaniu programu. Jest ona podzielona na różne sekcje, takie jak schowek, czcionka czy style. Karta wstawianie zawiera takie sekcje jak strony, tabele, ilustracje, nagłówek i stopka lub symbole. Karta układ strony zawiera takie sekcje jak motywy lub tło strony. Karta odwołania zawiera takie sekcje jak spis treści lub przypisy dolne. Karta korespondencja pomaga w tworzeniu i wysyłaniu wiadomości do różnych osób. Karta recenzja zawiera takie sekcje jak język, komentarze, śledzenie lub zmiany. Karta widok umożliwia sprawdzenie, jak wygląda dokument oraz modyfikację lub zarządzanie widokiem i układem strony w dokumencie.